Nadeszła wreszcie upragniona święta noc. Czekałem na nią wiele dni. Niezwykłe światło wkrótce rozpromienia mrok. To złota gwiazda blaskiem lśni.
Dzisiejszy konkurs powiatowy, konkurs kolęd i pastorałek, Hel kolęda Kolęda, jest uhonorowaniem wieloletniej pracy konkursowej pracowników szkoły. Gdyby nie pandemia, odbyłaby się już 10. edycja tego konkursu. Żeby uczcić pracę pracowników i wysiłki w tym kierunku, zdecydowaliśmy się, że zorganizujemy faktycznie ten konkurs, ale w randze już powiatowej. Szkoła wspólnie z miastem organizuje ten konkurs, również patronat, władze powiatowe.
Przed nami dziewiąta edycja konkursu kolęd i pastorałek organizowany w Helu. Piękny zwyczaj. To dobrze, że ta tradycja jest kontynuowana, że młodzież i dzieci z naszych szkół uczestniczą w tej imprezie. No, wydarzenie duże dla naszej społeczności.
Nie pozostan sam. Obudźmy miłość wokół nas. Bożego Narodzenia niechaj nasze życie zmieni przez cały rok. Dzień Bożego Narodzenia.
Są wśród nas przedstawiciele przedszkoli i szkół z Dębogórza, Żelistrzewa, Starzyna, Połczyna, Pucka, Darzlubia, Jastarni i rzecz jasna Helu. Ponad 80 uczestników w 4 kategoriach wiekowych.
Moi drodzy, chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi, panu dyrektorowi i wszystkim państwu za zaproszenie i podziękować za to, że Hel kolęda Kolęda ma wymiar ogólnopowiatowy. Przegląd kolęd zespołów właściwie młodzieży z całego powiatu, bo z różnych stron i z gminy Kosakowo, i z gminy Puck, i z różnych innych miejsc przyjechali do Helu pokolędować, pośpiewać, więc dzięki temu już się powoli wdrażamy w ten świąteczny nastrój, który nas czeka za 14 dni.
Dzisiejsze zmagania na pewno będą trudne i będzie dużo stresu, dlatego dla uczestników, jak również ich opiekunów, przygotowaliśmy strefę gastronomiczną z posiłkami zimnymi na słodko dzięki pomocy Rady Rodziców, jak również ciepły posiłek.
Jest również strefa kreatywna, gdzie uczniowie będą tworzyć ozdoby świąteczne, jak również strefa gier i zabaw. Chcielibyśmy przede wszystkim, żeby była dobra zabawa dla wszystkich.
Jestem przekonany, że na pewno zostały wysłane też listy do Świętego Mikołaja. Jest na pewno w trakcie lektury i nie tylko dzieci, młodzież, samorząd, burmistrz, radni, pani dyrektor, pan dyrektor z Helu, ale chyba wszyscy w powiecie zasłużyli na prezenty.
I spróbujmy serce zbawić,